Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Menelcrafta. A nie, sorry, z Minecraft Jurassic Park. Przypomniało mi się, że przecież e, nie nagrywam już Menelcrafta chyba z dwa miesiące. Do początku wakacji albo gdzieś w połowie go skończyliśmy. E, mniejsza o to, ja wprowadziłem was w błąd prawdopodobnie mówiąc, jeśli tak powiedziałem w poprzednim odcinku, to mi wybaczcie, pomyliłem się. E, Wydaje mi się, że powiedziałem w poprzednim odcinku, że shadery są to czokapiki. Nie są to czokapiki, są to shadery Astralex. E, Znalazłem jedną sztabkę żelaza, już tutaj wcześniej wszedłem. E, Jakbyście słyszeli jakieś dziwne dźwięki w tle, to nic się nie dzieje, spokojnie. To tylko Steam Deck pobiera mi gry, bo już mi doszedł. A nie, to już wczoraj mówiłem chyba nawet. Z tym, że wczoraj dopiero sprawdzałem po, pojedyncze takie rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj już e, wiemy mniej więcej, w co idzie na nim grać, e, w co nie. E, oczywiście mówię o tych grach niezweryfikowanych przez Valve, bo tych zweryfikowanych jest dość mało. E, no ale ze zweryfikowanych mogę powiedzieć szczerze, że Grid dwa tysiące dziewiętnaście okazał się dla mnie lekkim rozczarowaniem, bo ten Steam Deck ledwo co radzi sobie z uciągnięciem go na średnich ustawieniach. Ja wiem, że to nie jest komputer, ja wiem, że nie mogę wymagać od takiej przenośnej konsolki z baterią, która musi wytrzymać ileś godzin bez prądu. Jak nie wiadomo jak dużej wydajności, ale mimo wszystko na tych niskich ta gra wygląda jak sraka. I niestety trzeba się postarać. Jak będziecie chcieli, to mogę wam nawet zrobić jakiś film z recenzją. Przy okazji mogę wam powiedzieć, w jakie, jakie gry warto pobrać, jakich lepiej możecie się nastawić, że w ogóle nie pobierać na Steam Decka, bo są też gry, które są oznaczone, że nie da się w nie grać lub nie zostały zweryfikowane, a naprawdę da się w nie grać normalnie. Czasami nawet lepiej niż w te gry, które są z zielonym ptaszkiem. No, no i co? No i, no i, no i gówno. Jest w zasadzie tyle w temacie. Tutaj mamy kolejne żelazko. No ja żelazo potrzebuję i to koniecznie, bo to jest jedyne żelazo, jakie ja mam, to jest jeszcze w piecu jedna sztabka. Więc jeśli chodzi o nasz zapas żelaza, to, to jest marny. Jest naprawdę marny. A tutaj mamy jakąś, nie wiem, skamielina to jest, czy cóż to takiego? Też waham się, czy na pewno chciałbym marble, marmur. Okej, dobra, chyba że tak. Nie wiem, co się robi z marmuru. Zobaczmy. Marmur. Aha, cegiełki, cegiełki. I I nic. Jak zawsze trzeba ziewnąć na odcinku. No już jest norma. Przyzwyczajajcie się, jeśli jesteście nowi na tym kanale. Ja ziewam na każdych odcinkach. Na wszystkich. Dosłownie z każdej gry zawsze muszę ziewnąć na każdym odcinku przynajmniej raz. To już jest taka tradycja. I tradycji oczywiście, jak widać, stało się zadość. E, niestety nie bardzo, nie bardzo mam dokąd tutaj pójść w tych cave'ach. E, te cave'y ograniczają się tylko do tej malutkiej jaskini, z tego co widzę pod naszą bazą. Więc no, tak czy inaczej ja już wyczerpałem większość możliwości stąd i wypadałoby iść się przespać i poszukać jakiejś lepszej jaskini. A, no i tak, i macie tutaj to piękne astraleksowe niebo. Tutaj jest, kurde, to ja ślepy jestem. Dobra, połóżmy się, ja się napiję. Słuchajcie, jak mi strzela butelka plastikowa. Odłożę ten węgiel do pieca. Niech się też mm, żelazko przepala. Wszystko mogę tutaj dać do skrzynki. Cobblestone niech, niech zostanie. I tutaj tak, tutaj jest takie coś. Tu by można było taki kozacki most zrobić. Zrobi się. Zdecydowanie się zrobi. Chyba że tam, na tych takich górach, w takich górach Himalajach słoń powiesił się na jajach, nie? To żebyście wiedzieli, że taka historia miała miejsce naprawdę i to nie wolno się z tego śmiać, bo to może spotkać każdego z was. A teraz już tak na poważnie. A czy te góry mnie zachęcają do zamieszkania w nich? Chyba nie. Chyba niestety im odmówię. Tutaj, tutaj są te jakieś groźne, duże dinozaury wyglądające na jakiegoś T-Rexa, Allozaura albo jakiegoś innego Carnotaura i nie chcę do tego podchodzić, bo one mnie zjedzą. Zjedzą i wysrają. Niestety tak się skończy najprawdopodobniej mój żywot, jeśli podejdę zbyt blisko do któregoś z nich, więc wolę ich na razie unikać, bo jednak jestem troszeczkę za słaby. Tam coś dostaje damage. Nie interesuje mnie co, bo może to być coś niezwykle groźnego, co mnie zje, jak tylko się do tego zbliżę. A spójrzmy, dobra, tutaj mamy bezpieczne zejście. Mnóstwo creeperów. Gincie creepery. A no tak, bo ja mam przecież tą pikę. No to ja nie potrzebuję mieć, nie potrzebuję w ogóle na, na blisko podchodzić. No przecież mogę wszystkich na dystans pościągać. Mm, nie chcę kobla, nie, nie chcę węgla, nie chcę węgla.
Ja bym chciał e, znaleźć więcej żelaza. E, więcej żelaza po to, żeby móc coś pokraftować, e, jakieś narzędzia, jak będą mi potrzebne. A w następnym odcinku być może i zajmiemy się budową już e, jakichś zalążków naszej bazy. Chociaż no nie wiem, jak to wyjdzie, bo no, budowanie w skałach dla mnie to jest po pierwsze katorga, bo ja jedyne, jedyne domki, jakie potrafię ładnie zbudować, to w skałach. A po drugie trzeba to wszystko wydrążyć, te tunele, i to będzie cholernie długo trwało. Więc też będę miał pewnie robotę dzisiaj, żeby pociąć ten film, a chciałem jeszcze zrobić jakiegoś streamka z Conana. Eee, zauważyłem, że jak nie ma ludzi na czacie, to moją jedyną motywacją jest to, że wyświetlają mi się reklamy i dostaję chociaż jakieś grosze z tych reklam, a i tak nie miałbym co robić, więc i tak bym pewnie grał w coś innego. A przy okazji w C S a bym mógł pograć, bo w C S-ie przecież dropi się te i te maski. A jak się w C S-ie dropi i te maski, to można je potem posprzedawać. I, i to też jest biznes, bo wczoraj wydropiłem na streamie skrzyneczkę za dwa trzydzieści. Skrzynię załamania. Niestety byłem załamany faktem, iż nie wydropiłem A W P Dragon Lore. Było to dla mnie naprawdę skrajnie bolesne przeżycie i mogło się to wiązać naprawdę nawet z moim zgonem. Jeśli chodzi o, o mój stan psychiczny, to naprawdę mogło mnie to doprowadzić aż do zawału, bo nie pojawiło się nic po meczu, że coś dostałem. A mimo wszystko w ekwipunku miałem dwa nowe przedmioty. I pomyślałem, że może nastał ten dzień, może wreszcie wydropiłem Dragon Lore z meczu. I wiecie co? Okazało się, że to była meduza. Nie, nie, niestety, niestety to nie była meduza. Jak, jak mówiłem, okazało się, że to była skrzynka i graffiti, które sprzedałem za jeden grosz. Gówno było warte i, i, i za tyle właśnie je sprzedałem. No niestety. Czasem tak bywa. W moim przypadku bywa tak od trzech tysięcy dwudziestu paru godzin, że dropię sam syf. Najdro-, chociaż nie, no naj... Uu, dostałem zniszczony starożytny hełm. Eee, pochwalę się, że najdroższy item, jaki dostałem, to było M cztery N S Nitro. Ona kosztowała, nie wiem, może z pięć złotych, ale skrzynka najdroższa, jaką dostałem, to już było około trzydzieści złotych. I to było w momencie, gdy wyszła nowa skrzynka, bo zawsze, jak wiadomo, powszechnie nowe skrzynki wychodzą, to są strasznie drogie, bo dużo twórców, przede wszystkim twórców je kupuje na openingi, innych kolekcjonerów, czy też bogatych ludzi i po prostu wtedy warto je sprzedawać, bo schodzą niczym ciepłe bułeczki. Dobra, możemy sobie stąd wyjść. Ile ja mam tego żelaza? dwadzieścia siedem żelaza.
dwadzieścia siedem żelaza jest to liczba, która mnie zdecydowanie satysfakcjonuje. Zazwyczaj jak chodzę do cave'ów, no to ja nie, nie robię tak, że wykopuję wszystkie rudy z jednego miejsca, tylko ja sobie łażę, tu wykopię pięć, tu wykopię pięć, tu wykopię pięć, tam wykopię dwie, tam wykopię trzy i zostawiam takie rozgrzebane. Nie wykopuję nigdy do końca, więc no tak naprawdę na to, jak mało terenu zwiedziliśmy, to naprawdę dużo udało mi się yy, zrobić. Tutaj, tutaj chyba nic nie ma ciekawego. A, kurde. A, dobra, ja muszę iść w tamtym kierunku, żeby wejść, żeby wyjść, którędy wszedłem. I muszę się wrócić teraz do domku, którego sobie jak zawsze nie oznaczyłem na mapie. Chociaż nie, jak zawsze to, to jest źle powiedziane. O, mogę zniszczyć liścia, ale jestem zły. Zniszczyłem roślinkę. Jestem okropny. Ale w ogóle dzisiaj mój komentarz w ogóle wydaje mi się, że jest całkiem niezły. Możecie mi powiedzieć, yy, możecie napisać w komentarzu, czy mój komentarz dzisiejszy satysfakcjonuje Was, czy też nie. Według mnie jest na całkiem niezłym poziomie, jest na pewno na lepszym poziomie niż czasami to było. W moim przypadku no, mój komentarz jest uwarunkowany od przede wszystkim mojego samopoczucia, które jest tak rozechwiane jak nastrój kobiety w mocnym okresie, więc to, no, różnie to bywa, nie? Różnie to ze mną bywa i <laughs> oj, się śmiać <laughs> zaczęło chcieć od tego, co powiedziałem, że ja to powiedziałem z taką powagą. To mi się udało. No nic, tutaj sobie zakończymy ten odcineczek. Nie mam czym tego zakopać, więc, więc trzeba będzie tutaj jakoś to rozplanować na początek. Na wstępie. Czy ja chcę jeszcze, zobaczę sobie, czy ja chcę mieć bazę z tej strony tej skałki, czy może z tej strony tej skałki. Chyba jednak z tej strony tej skałki, chociaż ta woda nie wygląda za ładnie. Będziemy mogli tutaj trzymać yy, pływające dinozaury, albo nawet i nie. Chociaż nie, no tu moglibyśmy zbudować most. Moglibyśmy tu zbudować most, który moim zdaniem prezentowałby się naprawdę nieźle. Więc ja sobie teraz, albo w sumie to zrobimy to w następnym odcinku. Myślę, że jak będzie dłuższy odcineczek następny, to się nie obrazicie. Ja wiem, że w ankiecie, którą robiłem parę tygodni temu, wybraliście, że chcecie filmy między dwadzieścia a trzydzieści minut. No to myślę, że jeśli ten film będzie miał na przykład, dajmy na to piętnaście, bo nie wiem ile ma, to jak następny będzie miał trzydzieści lub też trzydzieści pięć, to się wyrówna do dwudziestu średnio i się nie obrazicie. Tak czy inaczej, ja wam wszystkim bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. No i cześć!